Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Slither.io w Minecraft, czyli inaczej mówiąc w Snake'u na Mineplexie. I słuchajcie, dzisiaj gram na amerykańskim Mineplexie, nie na europejskim. Bo się z amerykańskim połączyłem, mam nadzieję, że dołączyło mnie do amerykańskiego, a nie europejskiego, gdyż na europejskim jak grałem, to nikt, kuźwa, tam nie grał, goddammit o tej godzinie, ale bym przegrał, gdyby nie moja klasa, ale bym przewalił, ale to było złe. O. Elo. Nie wiem. Nie, nie zabiłem tamtego. Szkoda. Naprawdę szkoda. A się przeciąłem. Uhuhuhuhu. Ekstra, dobra, już sobie zużyłem boosty. Goddammit, ale dosyć jest dzisiaj trudnawo. Goddammit, ale mi przejechał drogę. Jaki cwaniaczek z niego był niezły. No nic, no nic, nie udało się pierwszej rundy. Zobaczymy, jak nam pójdzie w drugiej. Zobaczmy, jak oni tutaj kminią. Czy mają jakieś określone taktyki? Aha, tamten kolega ma też wykupioną klasę, ale odpadł. Zobaczmy, jak tutaj, jak oni to zagrają, jak oni to zagrają, jak ty z tego O! Jak ty się nie zabiłeś? Ty kurde cituchu jeden! Aha, jakiś laczek był. Się zrobił. Too much Slither.io. O, proszę bardzo. Dobra, brawo, brawo, wygrałeś, ej. Masz skin Spidermana ze świńską głową. Okej, okej. To dziwne, to dziwne. <laughs> Tak, od razu powiem sobie, tak nie od razu, bo po minucie. Jeżeli wam się podoba ta seria i chcecie oglądać więcej odcinków, to oczywiście zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Skomentujcie, chcemy oglądać. Tak, skomentujcie. Dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Przy okazji też, skoro tutaj czekamy jeszcze, to zapraszam was na mojego snapa, Mr. Vertez, MR Vertez, sorry. MR Vertez, tak to się pisze, tylko to jest skrót od Mister. I na Instagram Vertezalkę. Tak, fajne foty wlatują, polecam, polecam, wbijajcie, lajkujcie. A i niedługo na snapie jakiś konkursik może się pojawi. Także takie info macie. <laughs> Dobra. <clears throat> Okej, trochę mniejsza ręka. Może być przypał, może polecę za nim. Chociaż to może być złe. To zrobię coś takiego. Jolo, jolo, jolo. Kogoś zabiłem, kogoś zgarnąłem. Uuu! O, ale mi się udało. Myślałem, że tamten mi drogę zajedzie, ale mi jej nie zajechał, także jest w porządku, jest w porządku. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Z koksem. Nie widzę żadnych slime'ów tutaj, które mógłbym zebrać. Jest! Udało się! Udało się. Na farcie zgarnąłem, dobrze. Tarararararara, kurde. Kurde bela, mortadela. <laughs> Że tak to powiem. Woo! <laughs> W ostatniej kurde sekundzie, nie? Pamiętałem o tym, bo ostatnio ciągle o tym nie pamiętam, bo to wiecie, coś innego, że możemy tak się przebić, nie? La. Kurde, nie wbił się. A ja tylko z nim zostałem. Einstein, Einstein jakiś został mi tutaj. Uuu! Jest! Udało się! Haha! Na farcie, bo już nie wiedziałem, czy wygrał. Uff. Tak, to ja. Fajerwerki latają. Super. Okej, już jestem zadowolony, już jestem zadowolony.
I fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Dobra. <laughs> Up. Mr. Punchy dołączył, myślałem, że Mr. Purpose. Ja pierdzielę. Nie, tu dwa ipiki się na górze pojawiają, bo już myślałem, że na europejskim jestem, chociaż się łączyłem do amerykańskiego. Dlatego mogę mieć zdeczka, lagi, ale tak jak już mówiłem na europejskim, o tej godzinie nikt a nikt nie grał w Snake'a. Było 0 osób na każdym serwerze, a nagrywam to o godzinie 23. Tak stwierdziłem, że nagram, żeby już jutro z rana nie siadać na szybko, kurde, nagrać jeszcze, kurde, z portalu, o, nie wyrobię się. Ale okej, ale okej. Jak dzisiaj to nagrywam, to spoko, no jutro sobie wleci. Przy okazji nie mam pojęcia jeszcze, co nagrać na niedzielę, także prawdopodobnie gdzieś tam ankieta sobie wisi na górze w kartach, odpalcie adnotację i na górze z prawej strony ekranu może być takie i, jak najedziecie i klikniecie, tam jest ankieta. Tak. Także głosujcie, co chcecie jutro zobaczyć na moim channelu. Channel. <laughs> Dobra, i jedziemy. I ruszyli wszyscy w swoje strony świata. God damn it, kręcę kółeczka, bo tak jest fajnie. O, dobra, wyrobiłem się. Najgorzej jest na starcie, pamiętacie ostatnio? Jak zlamiłem troszkę. O, nie, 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 tylko nie lag, tylko nie lag, tylko nie lag. Nie wiem, sobie aż to odpalę. Okej, okej. O! No tak, tak to się musiało skończyć, gdy dostałem kopa z laga. No nie! Najgorzej przegrywać przez lagi. To jest po prostu najgorsze, co istnieje. Tak mnie chamsko zlagowało. Ach, trzy osoby. Dobra, poczekamy sobie. No. No możecie napisać teraz w komentarzu zły lag. Zły lag i smutna buźka. Tak, każdy kto napisze, to props ode mnie. No i nie dość, że chamski lag, to jeszcze kurde nie mogę... O, nie mogę patrzeć, bo mi zabiera mychę. Ile wy się tam bijecie? Kurde. No niebieski, weź to wygraj, kimkolwiek jesteś. Dobra, tak, ale mam fajne pole do manewru. O, o! Żółty coś kmini. Patrzcie, będzie spotkanie, będzie spotkanie. Tak, tak, będzie. O, no w ścianę się wbiłeś, powinieneś przegrać. Ja się w ścianę wbiłem i przegrałem. <laughs> Dobra, dwie osoby zostały. Zobaczmy, ten... No czemu wy się nawet nie chcecie ze sobą spiknąć? No i znowu w ścianę się wryłeś i nie przegrałeś. Jest, wreszcie. Wreszcie ci się udało, brawo, brawo, brawo. Brawo, bo już nie wiedziałem, czy wychodzić, czy tu siedzieć, czy co. Dobra, miejmy nadzieję, że kolejna runda będzie bez zbędnego laga. Także się uda, że będzie fajna. O. Idę po mojego Super Snake'a, którym się nic a nic nie przydał w tej rundzie, co była, bo lag zniszczył wszystko. Wszystko zniszczył. Powiedział, a ja cię tu rozwalę.
Ja cię rozwalę. Kurde, ale w Ameryce strasznie dużo ludzi gra. Jak cały czas ta minigierka jest praktycznie pełna, a na europejskim to po prostu mega rzadko, żeby tyle osób grało. I tak co rundę, nie? Na europejskim, jak pewnie widzieliście w poprzednich tych odcinkach, jak ktoś, kurde, przegrał, to wychodził. Później po rundzie, kurde, trzeba było czekać milion godzin. A tu proszę bardzo, mi się tutaj idealnie wszystko ładuje, wszystko idealnie wchodzi i nie muszę nawet wycinać nic z tego materiału. Świetnie, bardzo mi się to podoba. Dobra. Czyli jest pewność, że na pewno się wyrobię z odcinkiem. <laughs> Dobra. Okej. Hehz, prawie jak Jay-Z. Ale on jest Hehz. Hehehe, dobra, idę do tyłu. Lololololo. Lololo. Ło! Prawie się w swojego waliłem. Oj. Dobra, dobra. Chciałem przez chwilkę gwiazdkę odpalić, ale nie miałem jej na slocie, także... O, co tu się stało? Czemu ty się zatrzymałeś i nie umarłeś? Ja się pytam. Turururu. Uuu, nie, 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 nie przegraj. Jest, okej, okej, udało się. No nie, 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 nie. Dobra, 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 jest, okej. Uff, gdyby nie ta klasa, już bym był po prostu, nie wiem. Już bym przegrał, bo po prostu zlagowało mnie znowu. Ja pierdziul. O, Mr. Punch, witaj. <laughs> Troll unikowy. Ło, on jest szybki. Dobra, byleby się w swoich nie wkitolić! Nie wkitolić! Patrzcie! <gasps> Nie, idź, idź. Uff, super. Patrzcie, też się w ścianę teraz zwaliłem i nie przegrałem, ale tamten powinien, kurde, odpaść. O, właśnie odpadł. Hexi zabił Hexi. Pa, i wygrałem! Co się stało? Klement. Sami się zabili. <laughs> Easy. Uuu, nie ma to jak na lagach wygrywać. To jest coś perfekcyjnego tutaj. <laughs> Super, super Snake, kurde. Tak, a jednak patrzcie, powychodzili, ale nie w takim stopniu, żeby gra miała problem z odpaleniem się i patrzcie, od razu dobijają nowe osoby. Super, jakby tak na europejskim grali, a tu tak nie ma. Nieważne, nieważne. Ważne, że mogę to nagrać. O. Hops, hops, 38 sekund. Czekamy. Pyk. Tak, dalej nie mam youtubera na tym serwerze. Dalej nie mam. Dalej nie mogę wpisać komendy. No, nie tak. YouTube. Dalej nie działa, widzicie? Dalej nie mogę. Ten snake byłby ciekawy. <laughs> Jakiś odwrotny snake. <laughs> 17 osób na 16. No świetnie, no świetnie. <laughs> Nawet. Ech. Ponad wszyscy wbijają, dobra. Niech mnie przeniesie, mam nadzieję, że nie umrę od tego skoku. Dobra, znowu ta mapka, tak? Dobra, ty chyba będziesz odbijał tam. Ale dobra, ja ruszam. Okej. I ruszyli po zwycięstwo. I ruszyli. I ruszyli, i ruszyli. Kto wygra? Kto wygra tą zaciętą walkę?
O, patrzcie, oj, jak mi przykro jest. Dokładnie o to mi chodziło, jak powiedziałem, o jak mi przykro. Ulululululu. <laughs> Sorry, mate. Nie ma lekko. O! On się pojawił znikąd. A zabiłem go jeszcze. <laughs> O nie, o nie, kurde. Ale przypał. Przypał gościu. O! Kurde. Co jest? Co jest? Co jest? Jakieś hajsy dla wszystkich rozdają. What the fuck? Jakieś spamy na ekranie. O nie! Aj, udało mu się, udało mu się. Nie zdążyłem wykręcić. Ale mi wleciał na szybkiego. GG. Dobra, o czym tu gadają? Że jakieś ify były? A, że 5 dolarów dla wszystkich i ktoś napisał, jeśli coś kupicie za 10 dolarów. No tak. No, uczciwe deale tutaj mają, <laughs> naprawdę, uczciwe deale. <laughs> Miało być za friko, a nie kurde, za kupienie czegoś na serwerze. <laughs> Dobra. Drugie miejsce nie jest złe, nie jest złe. <laughs> Szczególnie, że nieźle mnie wykiwał, także należało mu się, jak najbardziej mu się należało. Dobra, o, 8 na 16. Mam nadzieję, że nikt nie wyjdzie, bo by było słabo. Co to ma być? Halo? Co to? Okej, ja chcę się bić. Pach, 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 pach. <laughs> Ktoś się zmienił w bloczek i lata. Co jest? Nie bij mnie. Nie bij mnie. Jeszcze ta dynia. I świnka. I wszyscy tutaj są dziwni. Tak. <laughs> Dobra, zaczynamy. 9 sekund. 9 sekund. I lecimy z koksem. Rozwalamy tę imprezę. 3, 2, 1, F5 i are you ready? <laughs> O, świątecznie. Tylko trochę nie ta pora roku. Tak tylko trochę, nie? Nie żeby coś. O fuck. On zrobił to samo co ja. Dobra, ja już mam gotową gwiazdkę śmierci. Dobra, tam może lepiej się nie ładujmy. Tak, za dużo osób. O! Ło, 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 ło. Tu się też nie ładujmy. Tu ktoś kręci, kurde, się wokół drzewka. O, no nie, zmarnowałem sobie, co za troll. Za troll mnie strollował. God damn it. Dawaj to. Jest! Woohoo! <laughs> To pewnie ten troll. Miejmy nadzieję, że to była tamta osoba. I się napaćkała. O, nie, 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 nie. O, no nie. Kurde, w ostatnim momencie, patrzcie, kliknąłem prawy przycisk, żeby mi to wyskoczyło, nie? Bo już chciałem stąd uciec. No nie, sam się zabiłem, brawo. Brawo, napiszcie brawo. Brawo w komentarzu się teraz jak najbardziej <laughs> należy za tę akcję.
Brawo, Vertez. Da się stąd wyjść z tej choinki? Tak, nie widzę, kto walczy. Kurde, no chciałem sobie wziąć przyspieszenie i co? I przegrałem przez to, ale lipa. <laughs> No nic, no fajlować trzeba. Inaczej nie ma zabawy. <laughs> Dobra, wreszcie, wreszcie to ugrałeś. Tak. Fiu, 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 fiu. O, kurde. Kurde, że się nie wyrobiłem z tym kliknięciem, nie? Tam jeszcze stamtąd wyleciałbym, był szczęśliwy. <laughs> Chyba że już tego nie miałem, chociaż nie, bo nie, nieważne. Nieważne, nieważne, lecimy dalej, lecimy dalej, próbujemy dalej. Tak. Co ty brałeś? Co ty brałeś za tabletki, kolego? Ty powinieneś być Mario, a nie jakiś reverse Mario. No cześć. <laughs> What the fuck, niebieski Mario. Okej, można i tak. Tak, tam się jeszcze w smoki zmieniacie. Kurde, co wy macie na tych amerykańskich serwerach? Jakieś eksprazy 200 czy co? Że tak wszystko kminicie? Nie, nie dostanę darmowych gemsów. Ile tam sekund jeszcze? 22 sekundy. Czekamy, czekamy, czekamy. Dobija ktoś jeszcze? Czy wszyscy wyszli, bo stwierdzili, nie da się wygrać. Jakoś mi się udało i to na lagach. <laughs> 10 sekund. Tak, to ja sobie odpalę w 5. I co, i co, i co, i co? I zaraz lecimy. 3, 2. Jakby teraz ktoś wyszedł, to bym się wkurzył. <laughs> O, lepsze ustawienie, znaczy lepsze. Więcej miejsca. Dobra. Nie ma co lecieć na hardcora. Do przodu. Wszyscy latają do przodu, to jest dziwne. Okej. Okay. Muszę pamiętać, że mogę mieć lekkie opóźnienie i żebym... No nie! <laughs> Wykrakałem. No, kliknąłem sobie na tą gwiazdkę. Może mi pomoże. No tak, oczywiście. Kto mnie zjadł? Tak, zjadł mnie płotek. Zjadł mnie płotek. Napiszcie w komentarzu po raz kolejny coś, co wam proponuję do napisania. Zjadł mnie płotek. Tak, to będzie miłe. Nie, po prostu. Myślałem, że na amerykańskim będzie dało się grać, ale są za duże lagi. Kurde, kurde. No nic, no nic. Czyli będę musiał o normalnej godzinie nagrywać następnym razem, a nie albo rano Snake'a chcę nagrać i nikogo nie ma, bo wszyscy w pracy, w szkołach i tak dalej, albo kurde wieczorem, jak już wszyscy śpią. <laughs> Okej, ale tak czy siak, dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Jeżeli widzicie tą ankietę na górze, to zagłosujcie, jeżeli nie widzicie, to trudno. Nic się nie stało, w końcu to jest tylko taki dodatek. No i co? Na razie, cześć, żółwik. Uuu.